Witam serdecznie. No tak, no dzisiaj gratulacje dla zespołu, bo dzisiaj zrobiliśmy to, czego nie zrobiliśmy w meczu z Puszczą, czyli po strzelonej pierwszej bramce. Poszliśmy dalej za ciosem, zrobiliśmy swoje, wiedzieliśmy, że Jastrzębie, że G K S jest w bardzo ciężkiej sytuacji i, i chcieliśmy to wykorzystać. No i, i, i tak się gra w piłkę i to jest dla mnie dzisiaj bardzo ważna, cenna lekcja z tych obydwu spotkań. No i chyba tyle. No. Jeszcze raz mówię, gratulacje dla zespołu. Mam nadzieję, że G K S w niedalekiej przyszłości z powrotem zjawi się na pierwszoligowym poziomie. Dziękuję serdecznie.
Dzień dobry. Odra wygrywa ten mecz zupełnie zasłużenie. W piłce nożnej najważniejszy jest mental. Jeżeli w trzydziestej sekundzie straciliśmy bramkę, nie byliśmy w stanie się podnieść i to była właściwie ostatnia sytuacja w meczu, o której mogę porozmawiać, ponieważ, tak jak powiedziałem wcześniej, zdecydowanie zasłużone zwycięstwo Odry. Jeżeli chodzi o mental mojego zespołu, graliśmy bardzo bliskie mecze z Widzewem, graliśmy bardzo bliskie mecze z Arką Gdynia, wszyscy zawodnicy byli zaangażowani, nieważne kto był na boisku. Ta drużyna udowodniła, że do momentu, kiedy jeszcze były teoretyczne szanse na utrzymanie, potrafili się bić na boisku. Dzisiaj niestety te nawet elementu po prostu spuścili zawodnicy, spuściliśmy wszyscy głowy i tak to wyglądało, że Odra wyglądała na naszym tle jak bardzo klasowy rywal. Zasłużyliśmy dzisiaj na gwizdy, przyjmuję je, biorę tą odpowiedzialność tych gwizdów dzisiaj na siebie, natomiast za tydzień mamy kolejny mecz bardzo prestiżowy dla naszych kibiców i w tym momencie zawodnicy cały tydzień będzie poświęcony na to, żeby mentalnie odbudować się i zagrać w przyszłym tygodniu dla kibiców w meczu z G K S-em Katowice. Dziękuję.
Trenerze Robert Krzeniek Wiedzieliśmy, dlaczego nie zagrali Podchołek i Fabry?
Chorzy są, po prostu są chorzy, nie ma żadnego ten, leżą z gorączką w domu. Kontrolowaliśmy całe dwa dni, bo to jest od dwóch dni sytuacja. Niestety nie, nie udało się doprowadzić ich do, do takiego stanu, że mogli dzisiaj wystąpić.
Ten mecz przesądził o tym, że spadacie już na pewno. E, możemy troszkę podsumować to, co się wydarzyło.
Tak. Myślę, że na podsumowanie jeszcze przyjdzie czas, natomiast e, nie, nie, nie chcę zabierać panu słowa. No, e, nie, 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 nie spadliśmy dzisiejszym meczem. Myślę, że były inne mecze, które były decydujące i decydujące dla mnie mecze to była Resovia Rzeszów, gdzie zagraliśmy słabo, i Zagłębie Sosnowiec. E, innych meczów e, nie, jako trener się nie wstydzę, bo ten zespół w każdym z tych meczów e, próbował walczyć o zwycięstwo i w tamtych meczach też, natomiast e, nasza postawa w tamtych meczach nie była dobra i dlatego te mecze Przegraliśmy jedną bramką i w meczu z Resovią, to był drugi mecz, i z Zagłębiem Sosnowiec, nie wiem, w który to był kolejności mecz, ale to był bardzo istotny dla układu tabeli. I tak później działa to, że tak jak mówię, że mental tego zespołu trochę spadł. Potrafiliśmy się bardzo dobrze zmobilizować na mecze z takimi rywalami, którzy, z tymi markowymi rywalami, Arka Gdynia, Widzew Łódź, gdzie trzeba powiedzieć, że to były dobre mecze w naszym wykonaniu, natomiast e, mm, przeciwnik wy, wykorzystał e, nasze błędy w tamtych meczach, natomiast my nie potrafiliśmy wykorzystać stworzonych przez nas sytuacji, które były bardzo dobre. Bo pierwsza połowa z Widzewem mogliśmy prowadzić dwa zero, powinniśmy prowadzić dwa zero, natomiast przegraliśmy ją jeden zero po kuriozalnym błędzie w ostatniej minucie pierwszej połowy.
Zabrakło jakości w pana zespole na przestrzeni
Nie, wie pan co, ja uważam, że ten zespół ma niezłą jakość, natomiast ta jakość będzie dopiero rosła, bo to są zawodnicy w wieku między dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery lata i e, nie uważam, że oni są jakościowo e, złymi zawodnikami. Ja obserwuję rozwój tych zawodników, natomiast w trudnych momentach e, jeszcze nie potrafią jako cały zespół funkcjonować. E, e, Tutaj właśnie mu nawiążę jeszcze raz do tego mentalu, że, że ten mental w piłce ma znaczenie, bo ja naprawdę nie, nie uważam, że ci zawodnicy posiadają złe umiejętności. Widziałem wielu w życiu zawodników i na pewno oni nie są ani dużo lepsi od tych zawodników, którzy grają w pierwszej lidze, ani dużo gorsi. A mają przed sobą przyszłość. Ja się powtórzę, ja bardzo wierzę w tych zawodników, chociaż oni dzisiaj nie wierzyli sami w siebie.
Pana misja zakończyła się niestety niepowodzeniem. Przychodził pan, żeby uratować zespół, nie udało się.
Wie pan co, świadomość miałem taką, jak będzie ciężko. No, w, e, są takie przełomowe momenty i dlatego nawiązuję do tych dwóch meczów. Żeby utrzymać się, trzeba stworzyć serię zwycięstw. E, I są takie przełomowe momenty w tej rundzie, które ja doskonale wiem, jakie były. Po dobrym meczu z L K S-em, gdzie cały zespół był rozpędzony, wierzyli w, w tą pracę, którą wykonujemy. Strzeliliśmy bramkę na dwa jeden. Tutaj pan dokładnie powiedział, że tego spalonego nie było. I to są takie przełomowe momenty. W, w każdej dziedzinie jest tak, że ten przełomowy moment jest bardzo istotny. Pojechaliśmy na Resovię, nie dostaliśmy ewidentnego rzutu karnego w ostatniej minucie, pomimo że graliśmy w dziesiątkę. I nie, nie, absolutnie, żeby była jasność, nie, nie, nie chcę mówić, że decyzje sędziowskie miały na to wpływ. Tylko to są takie momenty, które, które działają później na siłę tego zespołu, siłę mentalną tego zespołu. Zagraliśmy bardzo słaby mecz na Zagłębiu Sosnowiec. Uważam, że to był nasz najsłabszy mecz. Jeżeli chcieliśmy o coś walczyć, to ten mecz trzeba było zagrać w lepszy sposób. Jako zespół, jako zespół.
I był jeszcze jeden taki kluczowy moment w tej rundzie, gdzie wygraliśmy na Stomilu, pojechaliśmy na mecz w Podbe- z Podbeskidziem. Mieliśmy zero zero. Oczywiście wiadomo, że Podbeskidzie jest zespołem takim, który utrzymuje się bardzo długo przy piłce, stwarzali sytuację, natomiast my mieliśmy tą e, sytuację, piłkę meczową. E, Konrad Hanslik miał e, tą piłkę meczową w, bodajże w sześćdziesiątej którejś minucie. E, I takie momenty, jeżeli one nie zadziałają, to nie stworzy się tej serii, bo to wtedy by można było mówić o drugim wygranym meczu. I na fali takich, na fali takich wydarzeń zespoły rosną, rodzą się i zespoły, i zespoły po prostu zbudowane przechodzą do następnych spotkań. Jeżeli chodzi o moją misję, jeżeli chodzi o trenera, tylko i wyłącznie oceniają wyniki, nic się nigdy w piłce nie zmieni. Wiem, jaką pracę wykonaliśmy z zespołem, wiem, jakich zawodników ściągaliśmy tutaj pod kątem też drugiej ligi, bo mieliśmy świadomość, że jesteśmy bardzo nisko w tabeli, wiedzieliśmy, że nasze straty punktowe są duże i celowo ściągaliśmy też oprócz zawodników typu Marek Fabry, typu Oliver Podchorin czy Vlado Chronczuk, ściągaliśmy zawodników z trzeciej ligi. To mówię o Danielu Stancliku, mówię o Natanielu Wybrańcu. Oni mają dłuższe kontrakty, jeszcze jest Dawid Szkudlarek, pewnie kogoś pominąłem, natomiast celowo oni mają podpisane dłuższe kontrakty, żeby klub był zabezpieczony na to, żeby występować w drugiej lidze. Oczywiście ten zespół będzie potrzebował, wiem jak wygląda druga liga, wiem jak, wiem, że ten zespół będzie potrzebował wzmocnień. Nie wiemy, kto odejdzie dzisiaj. Dzisiaj jest takie wróżenie z fusów, ale tych kilku zawodników jest podpisany na dłuższy okres czasu, a nie do czerwca i takie było zamierzenie i działanie klubu i to była wspólna wizja prezesa, dyrektora i moja, żeby takie kroki podejmować w trudnej sytuacji finansowej klubu, bo to też trzeba o tym powiedzieć, że tutaj nie, nie mogliśmy sobie pozwolić na zawodników, których chcieliśmy, tylko którzy chcieli do nas przyjść. I uważam, że kilku udało nam się pozyskać bardzo ciekawych zawodników. Dzisiaj mentalnie oni są naprawdę w trudnej sytuacji, natomiast rola trenera, rola całego sztabu, czy też osób, które pracują w klubie, jest taka, żeby w takich trudnych momentach podnosić zespół i rozwijać tych zawodników. Dziękuję.